Dzisiaj była demonstracja związkowców w Warszawie, związków zawodowych, którzy się czego domagali?
Czyich, czyich?
No, różnych, rolników, nauczycieli, O P Z Z-u.
Solidarności w ogóle, tak?
Nie, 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 O P Z Z-u głównie, ale tak.
Nie, O P Z Z to różne były.
Domagali się podwyżek płac. Podwyżek płac. Więc jak gdyby oczywista oczywistość, ale proszę się przez chwilę zastanowić. Wyobraźmy sobie, że ten protest jest skuteczny. Że rzeczywiście rząd się ugiął i każdy sobie wystrajkował, wszystkie grupy zawodowe dostały sto złotych podwyżki płac. Co się dzieje wtedy? Otóż rząd natychmiast z tych stu złotych bierze dziewiętnaście złotych na podatek dochodowy. Prawda? Następnie bierze czterdzieści trzy złote na składkę zusu. Od razu sześćdziesiąt dwa złote już ma, ale ten związkowy jeszcze ma trzydzieści osiem złotych. No to lepiej trzydzieści osiem złotych niż nic. No tak, ale w gospodarce musi się to jakoś zbilansować, bo wszyscy sobie wystrajkowali po sto złotych. W związku z tym, no, żeby się w gospodarce zbilansowało, to ceny wszystkich towarów muszą troszeczkę wzrosnąć. Niedużo, o trzy grosze czy tam cztery grosze na sztuce. Od tego, ponieważ podat-, podatki pośrednie są wyrażone w procentach od ceny, no to troszeczkę też wzrastają podatki pośrednie, V A T i akcyza, prawda? Troszeczkę wzrastają. No dobrze. Czyli już nie trzydzieści osiem złotych, bo to, to, no ale powiedzmy trzydzieści dwa złote zostaje temu związkowcowi, który wystrajkował. No tak, ale on musi w ciągu miesiąca kupić około tysiąca sztuk towarów i usług. Około tysiąca. Każdy, każda sztuka zdrożała o trzy grosze. No to jak tysiąc y, kupuje, no to musi dodatkowo wydać trzydzieści złotych. No to ma nic. Rząd ma sześćdziesiąt dwa złote, a on nic. I dlatego rząd popiera związki zawodowe. Napędzają frajerów mu aż trzeszczy. I central związkowych jest siedemdziesiąt w Polsce ponad. Ponad siedemdziesiąt central związkowych. Więc jeżeli ktoś chce ten kierunek polityczny popierać, pan mówi, że to jest słuszne, a to, co Korwin mówi, że podatki obniżyć, to niesłuszne. Moim zdaniem jest odwrotnie. To on ma rację. Ale nie wszyscy muszą w to wierzyć. Nie wszyscy muszą. Ja nie mogę nikogo zmusić, żeby w to wierzył. Tylko sam w żadne związki zawodowe nie wierzę.